Jak bezpiecznie poruszać się po drogach zgodnie z przepisami ruchu drogowego? Na to pytanie odpowiedź znają już uczniowie i przedszkolaki z Piławy Dolnej. dziewiątego września ich placówkę w ramach akcji Bezpieczna droga do szkoły odwiedzili policjanci, którzy w niecodzienny sposób starali się podzielić z maluchami swą wiedzą.
Eryku, powiedz mi, czy wiesz, jak się poruszać po drodze? Jak przechodzić przez ulicę? W którą stronę patrzymy najpierw, kiedy przechodzimy przez ulicę?
Eee,
Najpierw patrzymy w lewo, później w prawo, później jeszcze raz w lewo i przechodzimy przez jezdnię.
Chciałem się Was zapytać, czy Wy już znacie jakieś numery telefonów alarmowych? Bardzo proszę, chłopczyk się zgłosił.
Dziewięć, dziewięć, dziewięć.
dziewięć dziewięć dziewięć. To było na pogotowie. dziewięć dziewięć dziewięć. A na policję ktoś zna? Proszę, śmiało.
Dziewięć, dziewięć, trzy.
dziewięć dziewięć siedem. dziewięć dziewięć siedem. Dodzwonimy się na policję.
Akcja Bezpieczna droga do szkoły to oprócz pogadanek także szereg innych działań.
Co robimy? Za... Zatrzymujemy się bardzo ładnie. Później patrzymy w lewo. Główka musi się obrócić. Później patrzymy w prawo. Jeszcze raz w lewo. Jedzie jakiś samochód? Nie. To można przechodzić, prawda? Tak. Bardzo ładnie. Brawo dla niego, najmłodszy jest.
Jednym z nich jest zaopatrzenie dzieci w specjalne znaczki odblaskowe.
Policjanci wręczą najmłodszym mieszkańcom powiatu odblaski. Pamiętajmy, że nawet najmniejszy odblask może uratować życie.
Ja mam y, odblask jak y, w kurteczce takiej w kieszeni, to taki jak na kieszence to jest taki odblask.
Tutaj na rękawkach, tak?
Gąbka. Tak.
Ślicznie. I zakładasz tą kurteczkę, jak chodzisz po ulicy?
Tak.
Od początku września policjanci o bezpieczeństwo uczniów w drodze do szkoły dbają również w bardziej bezpośredni sposób. Każdego ranka od poniedziałku do piątku można ich spotkać bowiem w rejonach wszystkich placówek oświatowych, gdzie omawiane przepisy i zasady bezpieczeństwa przekładane są na praktykę.